Czy wiesz, że istnieje tajna broń, którą możesz użyć podczas snu? Broń, która chroni cię przed siłami zła i zbliża do Boga. Nie jest to magiczny miecz ani stalowa tarcza, lecz coś o wiele prostszego, a jednocześnie potężniejszego – różaniec. Różaniec to nie tylko modlitwa, to dar z nieba. Miliony ludzi odmawiają różaniec każdego dnia, ale niewielu wie, jaką moc ma, gdy zostanie umieszczony pod poduszką podczas snu. Święty Ojciec Pio z Pietrelciny zalecał tę praktykę. Według niego umieszczenie różańca pod poduszką przynosi 5 niezwykłych korzyści. Odkryjemy teraz 5 powodów, dla których warto włożyć różaniec pod poduszkę tej nocy i zobaczymy, jak ten prosty gest może zmienić twoje życie duchowe, przynosząc pokój i ochronę podczas snu. Matka Boża przekazała święty różaniec święta Dominikowi w objawieniu w 1214 roku, prosząc go o jego rozpowszechnianie. Różaniec pozostał ulubioną modlitwą przez 2 wieki. Jednak z czasem Najświętsza Maria Panna objawiła się Alanowi de la Roche w 1465 roku, przypominając o obietnicach, które złożyła święta Dominikowi. Powtórzono wtedy 15 obietnic dla tych, którzy odmawiają różaniec, oraz obietnice dla tych, którzy go zawsze noszą przy sobie. Kiedykolwiek Matka Boża objawiała się na naszej ziemi, zawsze zachęcała swoje dzieci do pełnego zaufania do modlitwy różańcowej. Można więc z całą pewnością powiedzieć, że święty różaniec to bezpośredni dar od Najświętszej Marii Panny, obiecujący liczne łaski. Siostra Łucja z Fatimy ujawniła, że w ostatnich czasach różaniec otrzymał jeszcze większą moc i że nie ma problemu, choćby najtrudniejszego, który nie mógłby zostać rozwiązany dzięki modlitwie różańcowej. Historia była świadkiem wielu wielkich cudów dokonanych za sprawą różańca. Różaniec był codzienną modlitwą w domu ojca Pio w Pietrelcinie, jak i we wszystkich włoskich rodzinach tamtego czasu. Każdego dnia, przed pójściem spać, gromadzili się wokół ogniska, by wspólnie odmówić różaniec. Kiedy Maryja ukazała się w Fatimie jako Matka Boża Różańcowa i zalecała różaniec jako modlitwę, która przynosi wszelkie dobro i chroni przed złem, ojciec Pio uczynił z różańca swoją stałą modlitwę. Mówił, że jeśli Najświętsza Maryja Panna zawsze z gorliwością zalecała różaniec, to musi być ku temu szczególny powód. Brat Marciano, towarzysz ojca Pio w klasztorze, powiedział, że choć ojciec Pio nie odmawiał wielu różańców, to codziennie odmawiał przynajmniej jeden. Zaczynał rano i kończył przed snem, zawsze trzymając różaniec w ręku. Marcelin wspominał, że gdy musiał pomóc ojcu Pio umyć ręce, robił to po jednej ręce naraz, bo ojciec Pio nie chciał puścić różańca. Ojciec Pio mawiał, że chciałby, aby dni miały 48 godzin, aby mógł odmówić jeszcze więcej różańców. Rywalizował z bratem Anastazym, kto odmówi więcej różańców. Kiedy jego duchowe dzieci poprosiły o dziedzictwo duchowe, odpowiedział bez wahania: różaniec.
Zachęcał do mówienia Amen Matce Bożej i do nieustannego odmawiania różańca, by wygrać duchową walkę. Różaniec jest bronią obrony i zbawienia. To narzędzie, które Maryja dała nam do walki przeciwko siłom piekielnym. Maryja obecna jest w każdej tajemnicy różańca, tak jak Jezus nauczył nas modlitwy Ojcze Nasz, tak Maryja nauczyła nas różańca. Ojciec Pio prowadził swoje bitwy przeciwko szatanowi, światu i ciału poprzez odmawianie różańca. Jeśli podoba Ci się to, co dzielimy, zostaw komentarz, polub ten film i podziel się nim z przyjaciółmi, abyśmy mogli wysłać sygnał do YouTube, że ten film zasługuje na większą widoczność. Ojciec Pio zalecał wkładanie różańca pod poduszkę podczas snu i podał swoim duchowym dzieciom 5 przekonujących powodów, dlaczego warto to robić. Po pierwsze, różaniec pod poduszką stanowi duchową kotwicę w burzach życia. W cichych godzinach nocy, gdy myśli wędrują po naszych umysłach, obecność różańca przypomina o obietnicy Bożej ochrony. Każde ziarenko różańca to jak ogniwo łączące nas z Bożą miłością i miłosierdziem, nawet w najciemniejszych momentach. Po drugie, różaniec pod poduszką jest ciągłym przypomnieniem o znaczeniu modlitwy w naszym codziennym życiu. Kiedy budzimy się i czujemy delikatny dotyk różańca między palcami, jesteśmy zaproszeni do ponownego połączenia z Bogiem od samego rana. Jesteśmy zaproszeni, aby poświęcić ten moment na rozmowę z Bogiem i Matką Bożą. Po trzecie, różaniec pod poduszką jest potężnym symbolem naszego zaufania do miłującej opieki Maryi. Powierzamy się jej macierzyńskiej ochronie podczas snu, jakbyśmy zawierali cichy pakt z Maryją, uznając jej stałą obecność w naszym życiu. Po czwarte, różaniec pod poduszką to nieustanne przypomnienie o przemieniającej sile wiary. Każdego ranka, gdy odnajdujemy różaniec, jesteśmy zachęcani do odnowienia naszego oddania Bogu i do złożenia się w Jego ręce z ufnością i pokorą. Po piąte, umieszczenie różańca pod poduszką daje spokój ducha, chroniąc nas w duchowej walce przed atakami złego. Wiedza, że mamy różaniec obok siebie w nocy, to jak być otulonym płaszczem ochrony przed nocnymi zakusami złego ducha. Czasami budzimy się o wczesnych godzinach porannych, być może z powodu mnożących się zmartwień i bolesnych myśli, które nie pozwalają nam odnaleźć spokoju. Często jest to skutek ataku złego, który chce pozbawić nas wewnętrznego pokoju, ponieważ właśnie wtedy ma największą moc, gdy wokół nas jest mniej modlitwy. Wtedy obecność różańca pod poduszką staje się światłem w mroku nocy. Każdego ranka, gdy budzimy się i czujemy różaniec w zasięgu ręki, natychmiast czujemy potrzebę, aby pierwszy moment dnia poświęcić dziękczynieniu Bogu i Matce Bożej. Umieszczenie różańca pod poduszką to coś więcej niż zwykła praktyka dewocyjna, to akt zaufania, oddania się Bogu, poszukiwanie pokoju i ochrony w duchowej walce przeciwko złu.
To wszystko, co chcieliśmy podzielić się na temat korzyści z umieszczenia różańca pod poduszką, zgodnie z zaleceniem Ojca Pio. Chciałbym zapytać, czy zabierasz różaniec do łóżka, gdy kładziesz się spać, i czy umieszczasz go pod poduszką? Czy wiesz, że istnieje tajna broń, którą możesz użyć podczas snu? Broń, która chroni cię przed siłami zła i przybliża do Boga. Nie jest to magiczny miecz ani stalowa tarcza, ale coś znacznie prostszego, a jednocześnie potężniejszego: różaniec. Różaniec to nie tylko modlitwa, to dar z nieba. Miliony ludzi odmawiają różaniec każdego dnia, ale niewielu wie, jaką ma on moc, gdy zostaje umieszczony pod poduszką podczas snu. Ojciec Pio z Pietrelciny zalecał tę praktykę. Według niego umieszczenie różańca pod poduszką przynosi nam 5 niezwykłych korzyści. Oto 5 powodów, dla których warto dziś wieczorem umieścić różaniec pod poduszką i odkryć, jak ten prosty gest może odmienić twoje życie duchowe oraz przynieść pokój i ochronę podczas snu. Matka Boża przekazała święty różaniec święta Dominikowi w objawieniu w 1214 roku, prosząc go, aby go rozpowszechnił. W ten sposób różaniec stał się ulubioną modlitwą przez 2 stulecia. Jednak z biegiem czasu Najświętsza Panna ponownie objawiła się Elano de la Roche w 1465 roku, potwierdzając obietnice dane świętego Dominikowi. Powtarzamy 15 obietnic dla tych, którzy odmawiają różaniec, a także dla tych, którzy go noszą. Gdziekolwiek Matka Boża objawiała się na naszej ziemi, zawsze zalecała swoim dzieciom całkowite zaufanie do jej modlitwy. Można zatem z pewnością stwierdzić, że święty różaniec jest bezpośrednim darem od Maryi i przynosi niezliczone łaski. Siostra Łucja z Fatimy ujawniła, że w ostatnich czasach niebo obdarzyło różaniec większą mocą i że nie ma problemu, nawet najtrudniejszego, który nie mógłby zostać rozwiązany dzięki modlitwie różańcowej. Historia była świadkiem wielkich cudów za wstawiennictwem różańca. Różaniec był modlitwą rodzinną w domu ojca Pio w Pietrelcinie, tak jak w większości włoskich rodzin tamtego czasu. Każdego wieczoru, zanim położyli się spać, zbierali się wokół ognia, aby odmawiać różaniec. Kiedy Maryja objawiła się w Fatimie jako Matka Boża Różańcowa i zaleciła różaniec jako modlitwę, by uzyskać każde dobro i odeprzeć każde zło, ojciec Pio uczynił różaniec swoją stałą modlitwą. Powiedział, że jeśli Najświętsza Panna zawsze gorąco go polecała, gdziekolwiek się objawiała, to z pewnością musi być to z jakiegoś szczególnego powodu. Współbrat z klasztoru, brat Marciano, opowiadał, że ojcze Pio nie odmawiał wielu różańców, ale codziennie modlił się na jednym różańcu. Zaczynał rano, a kończył przed pójściem spać. Zawsze trzymał go w dłoni. Brat Marcelin wspominał, że pewnego razu musiał pomóc ojcze Pio umyć ręce, ale musiał to zrobić po kolei, ponieważ ojcze Pio nie chciał puścić różańca. Ojcze Pio powiedział: chciałbym, żeby dzień miał 48 godzin, aby móc odmówić więcej różańców.
To stało się swego rodzaju rywalizacją z bratem Anastasią, kto odmówi więcej różańców. Pewnego dnia duchowe dzieci poprosiły o dziedzictwo jego duchowości, a on bez wahania odpowiedział: różaniec. Mówcie amen do Matki Bożej i zawsze odmawiajcie różaniec razem z nią, aby zwyciężać w bitwach. Różaniec jest bronią obrony i zbawienia. To broń, którą Maryja dała nam do walki z pokusami wroga piekielnego. Maryja jest obecna w każdej tajemnicy różańca, tak jak Jezus nauczył nas modlitwy Ojcze Nasz, tak Maryja nauczyła nas różańca. Ojcze Pio stawiał czoła swoim bitwom z szatanem, światem i ciałem, odmawiając święty różaniec. Jeśli podoba Ci się to, co dzielimy, zostaw komentarz, polub ten film i podziel się nim ze swoimi przyjaciółmi, abyśmy mogli wysłać sygnał do YouTube, aby pokazywał ten film większej liczbie osób. Ojcze Pio polecał wkładanie różańca pod poduszkę na noc i dawał swoim duchowym dzieciom 5 przekonujących powodów, dlaczego warto to robić. Po pierwsze, różaniec pod poduszką to duchowa kotwica pośród burz życia. W cichych godzinach nocy, kiedy myśli krążą w naszej głowie, namacalna obecność różańca przypomina nam o obietnicy Bożej ochrony. Każde ziarno różańca to jak łańcuch bezpieczeństwa, łączący nas z Bożą miłością i miłosierdziem, nawet w najciemniejszych chwilach. Po drugie, różaniec pod poduszką to stałe przypomnienie o znaczeniu modlitwy w naszym codziennym życiu. Gdy budzimy się i czujemy delikatny dotyk różańca między palcami, jesteśmy zaproszeni, by poświęcić ten moment na rozmowę z Bogiem i Dziewicą Maryją. Po trzecie, różaniec pod naszą poduszką jest potężnym symbolem naszego zaufania do miłującego wstawiennictwa Maryi. Powierzamy się jej macierzyńskiej opiece podczas snu, jakbyśmy zawierali cichy pakt z Maryją, uznając jej stałą obecność w naszym życiu. Po czwarte, różaniec pod poduszką to stałe przypomnienie o przemieniającej mocy wiary. Za każdym razem, gdy znajdujemy różaniec po przebudzeniu, jesteśmy zachęcani do odnowienia naszego zaangażowania wobec Boga i poddania się Jego woli z ufnością i pokorą. Po piąte, wkładanie różańca pod poduszkę daje spokój ducha w duchowej walce przeciw atakom diabła. Świadomość, że mamy różaniec przy sobie w nocy, jest jak okrycie ochronnym płaszczem przed nocnymi atakami złego. Czasami budzimy się w środku nocy, może dlatego, że mnożą się troski i bolesne myśli, a my nie możemy znaleźć spokoju. Często jest to wynik ataku złego, który chce uniemożliwić nam odnalezienie wewnętrznego pokoju, ponieważ wtedy ma największą moc, gdy wokół jest mniej modlitwy. To wtedy Bóg wzywa nas do modlitwy, aby uzupełnić brak modlitwy wokół nas. I wtedy obecność różańca pod poduszką staje się światłem w ciemnościach nocy. Kiedy każdego ranka budzimy się i czujemy różaniec w zasięgu ręki, Natychmiast odczuwamy chęć, by poświęcić pierwsze chwile dnia na podziękowanie Bogu i Maryi. Podsumowując, wkładanie różańca pod poduszkę to coś więcej niż praktyka pobożności, to akt zaufania, poddania się, poszukiwania pokoju i ochrony w duchowej walce przeciwko złu. Na koniec chciałbym zapytać, czy zabierasz różaniec do łóżka, gdy idziesz spać, i czy wkładasz go pod poduszkę?